Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku z GTA 5. Słuchajcie, jestem oczywiście koło misji kolejnej, jestem właśnie koło naszej kanciapy, koło naszej przyczepy kempingowej. Tutaj właśnie znajduje się kolejna misja dla Trevora, zaraz zobaczymy, co to za misja.
Get back here! You're not even hidden! Have you got it?
I've been trying, Trevor. I've been trying.
Come on over here, all right? I ain't gonna hit you.
I've been trying.
I know, I know.
I thought you said you wasn't gonna hit me.
I thought you said you were gonna find fucking Michael Townley.
There's two Michael Townleys living in LS. One is 83 and the other one is at kindergarten. I asked the teacher to put him on the phone just to be safe, but she threatened to call the cops. I ain't no molester, Trevor. Then I asked,
Shut up before I molest you, all right? Now, is there anything else?
I looked through the phone directory. I did find a Michael DeSanta, about the right age, married with two kids.
What's his wife's name?
Amanda?
Amanda!
Yeah.
You're a genius, you moron! Come on, come here!
Woo!
Don't you ever not tell me things I want to know!
Sorry, Trevor.
Ron, you little bastard! Get out here! We're going to Los Santos!
Are we?
Not you, me and Wade.
What about me?
You're CEO of Trevor Phillips Enterprises. Find us some business so that we can make some money. And tidy my shit up. Let's go, Wade, come on. I'm driving. You can jerk me off if I get bored. I'm joking. You can suck me off.
Are we gonna stop for ice cream? <laughs> So we're headed to Los Santos then?
Soon. I gotta make a stop.
Oh, what's the stop? Ice cream?
Dobra, udaj się na osiedle przyczep. Kurczę, muszę zwinąć jakąś brykę. A, jest tutaj moja, kurczę. A nie zauważyłem jej, bo myślałem, że znaczy, nie widziałem znacznika.
This reminds me of the time I went to a gathering.
<laughs>
It's exciting. If we're taking a road trip, we'll, like, need a car, won't we?
Yeah, I'm on it. Where are your people at in Los Santos?
It's just my cousin there, Floyd. He's bunked in with his girlfriend someplace called Vespucci Beach. So, what's the stop?
Family's important, Wade. Not as important as the man that's employed you, mentored you, and fed you amphetamines this last year, but it's important. We gotta pay this cousin a visit.
I ain't seen him in a while, Trevor.
All the more reason to drop by.
Okay, that might be nice, but where are we stopping on the way? Because, you know, I'm getting kind of wet over here.
For fuck's sakes! Another chapter of the Lost have descended on this fine town, looking to mourn and maybe revenge their dead. I was thinking me and you could pay our respects.
Dobra, moi drodzy, słuchajcie, musimy najpierw się udać na osiedle tych przyczep. To jest już gdzieś tutaj niedaleczko.
The Lost Camp. Ooh, I got some fond memories of this place.
Uuu, ależ ładne efekty pogodowe. Z tego co pamiętam, będziemy musieli chyba tutaj powysadzać przyczepy.
The assholes here, they slipped. Ice took a hold of this whole place. You're lost, but you are not forgotten, brothers. We'll find that motherfucker.
No chyba, że my znajdziemy ich pierwsi, nie? Dobra, podłóż bomby przylepne pod przyczepy.
I got you them bombs and that pistol with the thing that makes it quiet on it.
Yeah, I took them. Those are my gifts for these pricks.
Wiecie co, chciałbym to zrobić po cichu, ale czy to wyjdzie, nie mam pojęcia. Okej, gdzieś pierwsza jest tutaj niedaleko. Od niej byśmy mogli zacząć. W razie co... Niech już trzyma tą broń, wiecie co, niech ją trzyma. Oczywiście mogę snajperki tutaj użyć, żeby kilku wyeliminować, ale nie widzę za bardzo. Czekajcie, nie widzę za bardzo. Znaczy nie wiem, czy akurat ktoś mnie nie zauważy. Czy ktoś inny mnie nie przyuważy.
Right, Kay?
O, kogoś tam widać.
For the Lost MC.
Billy Gray, man. He was a Lost MC chapter friend.
Something Alderney could be proud of.
Whatever they said about him snitching, man, that was bullshit.
Billy would have never let this shit go down right here. One creepy little dealer taking down a whole chapter.
Dobra, wiecie co?
Ridiculous.
Let's take a ride. See what kind of shape they left.
Zaraz, zaraz, bo ja chyba coś źle robię. Ja tu szukam miejsc, ale zapomniałem, że wystarczy chyba to przykleić i tyle.
I'm hitting the blacktop, brothers. So long. There you go.
Okej, jedna jest. No i rzeczywiście, jedną mamy załatwioną. Zostało jeszcze cztery. Zostało jeszcze cztery. Przejdziemy tędy. No, ktoś tu jest niedaleko. No, poruszają się, poruszają się, ale ciekawe, czy to nie na motorach czasem nie odjechali. Kilku chyba odjechało, tak mi się zdaje. Przed nami jest ta przyczepa kempingowa, tylko będę musiał przez drogę przejść. Boję się, że mnie mogą Aha, to jest patrol. Dobra, to jest patrol. To jest ta przyczepa. Dawaj, dawaj, dawaj. To jest ta przyczepa. Okej, załatwione.
Kolejna jest zaraz przede mną. Czy można go po cichu ściągnąć?
You weren't so tough now, are
Można. Przylepiamy kolejną i spadamy z tego miejsca. Dobra, dobra. Gdzie są motocykliści, którzy jeżdżą tutaj, patrolują teren? Nie wiem za bardzo. Ale są tutaj.
What you mean?
Cholera, są tutaj. Zrobimy inaczej. Spróbuję po prostu, wiecie co, przejść naokoło. Ja nie chcę po prostu się tu ładować w tą niepotrzebną walkę. I mam nadzieję, że tak pozostanie. Zostały tylko dwie naczepy do oklejenia. Więc może się uda, może się uda. Zobaczmy. One są niedaleko siebie. Znaczy wszystkie były niedaleko siebie, ale te dwie są bliziutko. Okej. Okej. To jest gdzieś tutaj. To jest chyba ta naczepa nawet. Naczepa, no. Ogólnie ten domek. U, ktoś tu jest. Cholera, ktoś tu jest. Tylko że jest odwrócony w drugą stronę.
Nothing like some fireworks party.
Jest odwrócony w drugą stronę i chyba zniknął ten znacznik. Nie, jest tam. Rozumiem, czyli wiecie co, on jest gdzieś tutaj na tym takim ganku jakby. Po prostu lepiej, żeby się nie odwracał w naszą stronę, a wszystko powinno być w porządku. Spróbujemy, wiecie co, zajść tutaj. Kurczę, może się uda. <laughs> A może się uda to po cichu zrobić.
Some of you horny little bitches.
Jest tutaj ktoś.
Some of you hit the pipe too hard. At least one of you was a little too grabby in the shower.
Dobra, mam.
One of you may have been too close with the bull.
To nie ta... Kurczę, to nie tutaj.
But I loved you all like brothers.
Jakoś mi się to pomyliło.
You never took no shit. Never made no compromises. You're lost, but you are not forgotten, brothers. We'll find that motherfucker.
Aha, jest odwrócony.
Tell the devil. Say his best for him.
There's a good lad.
Dobra. Mam cię, koleżko. No i to jest ta przyczepa. Co jest? Aha, tu skrzynia stoi. Kurczę, nie widać tak. <laughs> Okej, mam.
Let's give your friends the send-off they deserve.
Zdetonuj bomby przed opuszczeniem osiedla. Detonation. Ja się troszeczkę odsunę dalej. No i fajerwerki poszły. Wracaj do Wade'a.
Pussies!
Every one of you.
Okej, kilku tutaj we mnie będzie, wiecie co, teraz próbować. Kilku będzie mnie próbowało teraz zestrzelić, ale ja spróbuję uciec.
The lost aren't welcome here!
Mogłem, wiecie co, zrobić inaczej. Mogłem po prostu pójść do Wade'a, wtedy to zdetonować, ale nie pomyślałem. No nie pomyślałem. Teraz będą nas gonić.
You're worse than the last bunch of cocks! You gonna come here to fuck with me?
Dobra, ludziska, uciekamy stąd.
Whew, now that that's over, let's get out of town. Los freaking Santos.
That go okay? I heard lots of banging and screaming, but then not the nice kind.
Yeah, it went good, Wade. We don't have to think about the loss no more. Let's go find my old buddy.
This Michael Townley guy must have pissed you off real bad for you to want to find him so much.
He didn't piss me off. The guys that killed him, the federal government, they pissed me off.
But if he's dead, who's this?
Now you're starting to grasp the pertinent questions. Who is this guy using my dead friend's tired-ass movie quotes? With my dead friend's alias? And my dead friend's family? In a house I must have been paid for with my dead friend's stashed millions?
Wow, that's a real mindfuck.
Yeah, well, I'll show you a fucking mindfuck. I'm gonna stick my boy in your eye, it's gonna come out of your ear, huh?
I didn't mean anything by that, T. Trevor?
Lube up your eye hole, fucker, because I'm gonna fuck your tiny mind, huh? I'm about ready to turn you into roadkill!
Please, don't turn me into anything. I just want to be Wade. Are we nearly there yet?
No, Wade.
Are we nearly, nearly there?
You keep this up, you're not gonna get there at all.
Can you tell me a story?
No, Wade.
Let's play a game then. You know animal, mineral, or vegetable? I'll go first. I'm nanotechnology.
You're what?
Ooh, damn it. I gave it away. I wasn't supposed to say what I am. I'll start again. Animal, vegetable, or mineral.
Hey, how about this? I'll tell you a story if you promise never to speak again.
I like stories.
Of course you do. This story's about a boy called Trisha.
Is Trisha a boy's name?
It doesn't matter.
Sounds weird.
He was weird. He was the smartest, toughest, weirdest kid in Canada. Well, in the Canadian border region of America.
Okay.
This boy, he had all the talent, charisma, and guile that a boy could have. That's it. That giant sprawl, Los Santos.
Oh, this is it! This is it!
Why invest in currency, stocks, or real estate?
So, this is Los Santos.
I guess it is.
I always wanted to come here.
But you got stuck in the desert.
It's still San Andreas.
Best part of the state.
Now you can take strip mining urban as we strip mine a church or empty condo. It's the next economy that junkies discovered. Now you can cash in on it. Got your plum.
So, Michael, this is where dead men come back to life. Huh? It's been nearly 10 years. But you'll keep for another day or so, huh, old friend? You motherfucking fuck! I grieved for you! You weren't even fucking dead. You were my best friend. Well, guess who's coming to shit on your doorstep, you fuck!
Cousin Floyd don't live here.
Dobrze, moi drodzy, słuchajcie, musimy skończyć sobie w tym miejscu, niestety, ale ten odcinek będzie dosyć krótki. No, następny postaram się, aby był troszeczkę dłuższy, więc jeśli wam się ten podobał, możecie zostawić łapkę. Ja się z wami żegnam i zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć!